Opowieści rabina Nachmana z Bracławia. Wybrał i opracował Henryk Halkowski.
Historia o świeczniku. Dawno temu pewien młody człowiek zdecydował się opuścić dom swojego ojca i udać się w dalekie kraje, aby nauczyć się rzemiosła. Kiedy po wielu latach wrócił do domu, jego ojciec zapytał, czego nauczył się podczas tylu lat wędrówki. Młody człowiek pochwalił się ojcu, że jest teraz największym na świecie mistrzem w robieniu świeczników. Poprosił go, aby zaprosił mistrzów rzemiosła z całego miasta, tak aby mógł zademonstrować im swój kunszt. Ojciec, dumny z syna, zaprosił mistrzów rzemiosła, a ci, ciekawi tego, czego uczą w dalekich krajach, wszyscy przybyli do jego domu. Młody rzemieślnik pokazał im świecznik, który właśnie wykonał. Jednak świecznik ten nie spodobał się żadnemu z nich. Kiedy ojciec poprosił ich potem, aby szczerze powiedzieli mu, co naprawdę sądzą o dziele jego syna, to wszyscy oni, nie chcąc kłamać, stwierdzili, że uważają ten świecznik za bardzo brzydki. Kiedy mistrzowie poszli, syn zapytał ojca: czy widzisz wielką mądrość mojej sztuki? Jaką mądrość? Zawołał zdziwiony ojciec. Przecież wszyscy mistrzowie uznali twoją pracę za bardzo kiepską. Poprzez ten świecznik zademonstrowałem im swój kunszt, powiedział syn. Pokazałem bowiem im wszystkim, że każdy z nich posiada jakieś wady. Zawarłem w tym świeczniku wady wszystkich miejscowych mistrzów rzemiosła. Czy nie zauważyłeś tego, że każdy z nich sądził, iż w świeczniku tym jest jakaś jedna część brzydka, ale za to inne są znakomicie wykonane? Jeden mistrz uznawał za piękną i wspaniałą tę część, którą inny uważał za spartaczoną. To, co jeden uznał za złe, inny uważał za dobre i na odwrót. Uczyniłem tę lampę w taki sposób, aby posiadała ona wady i zrobiłem tak tylko po to, aby uświadomić im, że żaden z nich nie osiągnął doskonałości. Ponieważ każdy z nich posiada wady, to, co dla jednego piękne, dla drugiego jest ułomne. Gdybym jednak tylko zechciał, to mógłbym zrobić świecznik całkowicie doskonały.